No i mamy kolejnego pacjenta. Właściwie to jest ten sam pacjent, bo George okazuje się będzie miał leki. Królik jest chory i ciągnie się za nim. To są takie powikłania w sumie po zapaleniu płuc. Miał prześwietlenie klatki piersiowej, no i okazało się, wyszło co wyszło. Ja wam powiem, że po prostu jest cała litania tego, co on tutaj ma.
Gdzie on w ogóle jest?
Ogólnie powiem wam tak, takiej terapii jeszcze nie mieliśmy, bo oprócz tego, że ma swoje tabletki, znaczy swoje tabletki, które ma przyjmować w formie takiej, wiecie, zrobionej zawiesiny do pyszczka, no to też ma zalecenie zastrzyków, co...
Nie zalecenie, to jest normalnie przepisane.
Zalecenie, no ja rozumiem, że to jest, no wiesz, no ja w takim sensie to mówię, o.
Mus.
Zalecenie, że to jest konieczne, że co 3 dni będzie miał zastrzyk. Oczywiście nie będzie on podawany przez nas, <laughs> bo ja sobie tego nie wyobrażam, w ogóle no nie możemy chyba tego robić, więc...
Nie, bo nie mam uprawnień, pani doktor powiedziała.
Ale na szczęście tak dobrze się składa, musimy to jeszcze obadać, tak dobrze się składa, że tu niedaleko nas jest takie pogotowie weterynaryjne. Musimy tam tylko dopytać, czy jest szansa, żeby tam co 3 dni podchodzić z George'em i po prostu, wiecie, kompetentna osoba ten zastrzyk mu poda. No i to właściwie takie leczenie nas czeka teraz przez 6 tygodni. O ile się nie mylę, Marek?
Tak, 6 tygodni, a ten zastrzyk, co Marzena mówiła, to jest penicylina. I się okazuje, że gdyby królik go dostał doustnie, to by już, że tak powiem, zszedł na drugą stronę.
A dlaczego? Tak?
A jak podskórnie, to wtedy mu pomaga, tak dziwnie, nie?
Bardzo dziwnie, no.
No dlatego musi być podawany w formie zastrzyku, więc George co 3 dni na zastrzyk przez 6 tygodni. Czujecie to?
Potem kontrola, nie?
On będzie, słuchajcie, miał fazę. Nie wiem, gdzie on w ogóle uciekł.
On w ogóle uciekł, wiecie, pod łóżko, tak jak wam ostatnio we vlogu pokazywałam.
Ale on się był taki wystraszony.
Rubcio został też taki, jakby nie wiedzieć, co się dzieje. No a George, no już sobie poszedł odreagować chyba dzisiejszą wizytę u weterynarza.
Ale on się trząsł całą drogę w klatce. Przyszedł do domu w klacie, tutaj też się trząsł. On dzisiaj jest poza fazą, nie?
Nie no, jest kiepsko, to zobaczcie, tak wygląda w ogóle cały ten zestaw.
To jest pierwsze lekarstwo.
A wam w ogóle pokażę coś, co mnie rozbawiło, nie? Zobaczcie, jaką naklejkę dostał. Dzielny pacjent i tutaj macie zwierzaczki. <laughs> Nie, pani?
To same króliki sobie na dodatek. To jest królik, to jest królik, no jedynie to nie jest chyba królik.
Tak? Nie, no to jest jakieś króliko coś. Także leczenie przed nami, miejmy nadzieję, że będzie udane. No diagnoza...
Aha, Flora
Tak, jeszcze takie właśnie...
A on uciekł, patrz, a mogliśmy mu dać.
Mogliśmy mu dać, no dobra, no ale to już wiecie, dajmy mu chwilę odpocząć. I mam nadzieję, że to wszystko się dobrze skończy. 6 tygodni to naprawdę trwa długo. I zobaczcie znowu, jakie to jest też, nie, posiadanie zwierzątka. Ja już kiedyś się wypowiadałam na ten temat, nie? To nie jest takie, wiecie, że sobie wziąć, przygarnąć czy kupić i mam zwierzątko, bo to właśnie nie jest tak. Natomiast no, czasami się to wiąże z wyrzeczeniami, z poświęceniem, no i co tu dużo kryć, z kosztami. Ja wam powiem, dzisiejsza wizyta George'a, czyli prześwietlenie, no wiadomo, konsultacja weterynaryjna, lekarstwa, to jest 260 zł, także no, sporo.
Lekarstwa.
Ale miejmy nadzieję, że ta terapia mu ostatecznie pomoże, będzie zdrowym, szczęśliwym króliczkiem.
No to już słuchajcie, to już się ciągnie prawie rok. Ponad.
No, długo.
A w sumie ponad rok, bo on ten pierwszy katar taki, co dostał, to jeszcze byliśmy na starym mieszkaniu i to, jak się nie mylę, była wiosna tamtego roku. I to się tak ciągło. Przez wakacje był katar, potem tu przyszedł, poszliśmy, ja myślałem, że miał, wiecie, ma alergię na świeczki w ogóle, a tu taka jazda, no.
A tu się okazało, że no. Dobra, także chowamy te leki.
Trzeba iść do tego gabinetu.
A pokażę wam, zobaczcie, co tutaj mamy.
Marzena choruje na chinkali.
Nie byliśmy na chinkali, ale wiecie co? Nie daliśmy rady zjeść wszystkich. 2, 4, 5, 5 takich pierożków. Znaczy to są pierożki?
No, to się chinkali nazywa, ale potocznie.
I wiecie, po prostu bierzemy to w łapkę i ugryzamy sobie. A w środku jest pyszny taki, to jest mięso mielone z przyprawami. Jest tu kolendra, o dziwo.
Ale wołowo... Jakie tam jest mięso wołowe?
Wołowo-wieprzowe. I tutaj jest też taki rosołek, no, z gotowania tego mięsa. No pyszne to jest. I najlepiej, to Marek na pewno też potwierdzi, jeść je lekko przestudzone, nie takie gorące.
Takie no, nie ciepłe, bo jak są ciepłe, to wiecie, parzy i wtedy jest kiepsko, ale na letnio czy na zimno są najlepsze.
Ja jadłam tę kolendrę w zupie Marka, która ta zupa nazywała się jakoś tam.
To nie wiem, to był rosół, no.
Chihirihi, nie wiem, coś tam. Nie pamiętam. I w tej zupie była kolendra. Nie, ja dziękuję. Kolendra. I wiecie, że ona mi nawet tak smakowała dosyć, bo ona była po prostu, może dlatego, że była gotowana, może dlatego, że w takim rosole jakimś tam z kurczakiem.
Ja polubiłem kolendrę osobiście.
Także może to jest gdzieś moja droga do sukcesu i polubienia kolendry. Zobaczymy. Dobra, także
Dobra, trzeba jechać do tego, na pogotowie.
bierzemy się i musimy teraz właśnie, idziemy zobaczyć, tak, dopytać się na pogotowiu weterynaryjnym, czy mamy szansę podchodzić tam z George'em co 3 dni.
Byłoby dobrze.
To idziemy.
Światło za chwilę zaświecę, ale w sumie musi być wyłączone, dlatego że będę teraz w końcu robił, montował na nowo lampę, bo Marzena mi nie daje spokoju, ona mi nie pozwoliła zamontować nowych kloszy dopóty, dopóki nie będzie zmiana śrub i kupiłem śrubki, ja nie wiem, gdzie one są, a tu są.
Ojej, to jest to?
Takie, słuchajcie, wkręty, takie kotwice można powiedzieć.
22 zł za to.
No 22,50 nawet za 4 śrubki.
Mhm.
Także teraz to się będzie trzymało. Te stare otwory będą włożone, te Nie no, Marzena, bez przesady, to ty byś to najlepiej do sąsiadki przewierciła i ten.
No, to się też może wyrwać. Nie, nie, już mówiłeś ostatnio, nie tłumacz się sąsiadką, wiesz. Tu sąsiadka ci nie pomoże.
Także ja się zabieram, trzeba całe to zdemontować.
No to ja czekam na efekt końcowy.
Ściągnąć, żeby, wiecie, ja bym tego nie musiał robić, ale tutaj klosz na tą żarówkę trzeba niestety zrobić tak, że przeciągnąć go należy przez ten kabel, więc to musi być całe zdemontowane i to teraz będę robił. Pierwsza śruba czy kotwa zamontowana, wszystko ładnie trzyma. Także tu gdzieś prawdopodobnie no, na taką odległość to jest rozpięte. No i to by się musiała zerwać cała płyta, żeby teraz to spadło i wyleciało. Drugą będziemy montować, no to są te poprzednie śruby, znaczy poprzednie, te, które były po upadku lampy, bo te, które były przed upadkiem lampy, ja wam pokażę, one były dużo cieńsze i może to był powód. O, coś takiego było. I one się wysunęły z tego kołka po prostu. Także to jest chyba powód. Teraz tu muszę zamontować z tej strony, no i będzie można montować już klosze na naszej lampie. Popatrzcie, sam kołek jest dosyć, no, wytrzymały, także on by, no, z dużym prawdopodobieństwem nie powinien się już nigdy wyrwać, ale żeby Marzena mogła spokojniej spać, zamontujemy te nowe kołki. O proszę, te kotewki. Takie coś. Będziesz, Marzena, teraz spokojniej spała?
Zaraz pójdę zobaczyć to. Jak skończysz, dobra?
Aha. No. Także nie wiem, czy to Marzenkę uspokoi. Tu przechodzi ładnie śrubeczka. Teraz tu Marzenka przytrzyma mi kamerkę. To są te kotwy. Ona tu ładnie przyjdzie, będzie wkręcona. O. No. I takie coś będzie trzymało teraz tą lampę.
No i teraz gdzie ona pójdzie?
Ona tu się lekko wkręci. Oho.
A jak ją włożysz tutaj?
No już ci pokażę, tylko widzisz, co jest znowu dziwnego? O, teraz. O.
Dziwne rzeczy się dzieją, to już złe.
Nie. I teraz idzie to tak. I tu się to wkłada w ten sposób. To się tam ładnie rozciapierzy. O, już nie wyleci. Także teraz jak trzeba będzie to odkręcić, no to już trzeba się będzie pożegnać z tym elementem, który jest pod sufitem, bo to jest nie do wyciągnięcia praktycznie. Ale to się tak trzyma teraz, no spoko, nie?
No nie wiem.
Ja to montuję i już się odezwę, jak będzie wszystko zamontowane, bo Marzena mówi, skończ już nagrywać mi takie pierdoły. A to jest bardzo ważny, słuchajcie, proces. Jak zamontować <laughs> fachowo lampę. Lepiej później już wcale. Marzenka dotarła do lasu.
Nie do lasu.
Nad jeziorko.
To jest staw, Marek.
Ale wiesz, że tu widzowie by pomyśleli, że to jest jezioro w kadrze?
Pewnie też tu kajakarze ćwiczą, trenują.
Chociaż tam widać, że jest dosyć malutkie.
Ale ja wam powiem, dzisiaj jest dzień, kiedy po przyjeździe z wakacji robimy taką trasę spacerową. Jak zawsze żeśmy robili na wakacjach. Pogoda jest piękna. I tutaj wiecie, 3 stawy w Katowicach to jest nasza stała trasa. Także jesteśmy tutaj, fajnie się spaceruje. Trochę kilometrów już zrobiliśmy, ale jeszcze nie jestem w stanie tego wam powiedzieć ile, bo ja nie mam takich fajnych sprzętów.
Do tego. Masz w telefonie.
Ale w telefonie mi pokazuje, to zaraz sobie to znajdę.
Pokazuję ci.
No i oczywiście to jest, słuchajcie, też fajne miejsce nie tylko dla rowerzystów, rolkarzy, nie wiem, rodziców z wózkiem, biegających nawet z wózkami, bo wiecie, są takie wózeczki biegowe.
Spacerujących.
Tam siedzą dzieci, a rodzice... Także takie fajne miejsce. A a propos i też do zwierząt, spacery ze zwierzętami. Powiem wam, że w ogóle też mnóstwo miałam komentarzy, mieliśmy, dotyczących tego na przykład, czy wasze zwierzaki mają jakieś ulubione miejsca w swoich waszych mieszkaniach, domach. To rzeczywiście tak jest, ale powiem wam, czego mi brakuje u moich królików, bo ja to widziałam u innych. Ojej, chyba leci jakiś tam sobie. Nie, nie widać go tu.
Ale słychać.
Powiem wam, że czego mi brakuje? Otóż tego, że po prostu nasze zwierzaki nie są takie do przytulania. Bo wy mi piszecie, że króliki też nawet w komentarzach o tym było, że królik wskakuje na łóżko i chce, żeby go głaskać, żeby przytulać i tak dalej. Nasze króliki po prostu są jakieś takie, wiecie, antygłaskaniowe, przytulaśne i tak dalej.
Ale ja wiem czemu.
Także no trochę mi tego brakuje, bo jeszcze jak tego czarnego, to tam można pogłaskać, ale on wtedy odczuwa takie lęki. Tamten drugi ucieka, także nie ma szans. Musielibyśmy na siłę, a tu nie o to chodzi, nie?
A ja wam powiem, czemu tak jest. To jest spowodowane tym, że jak króliki były małe, to myśmy nigdy ich tak, wiecie, na siłę nie brali na ręce, gdzieś tam przytulali. One sobie żyły swoim życiem. I to jest właśnie tym spowodowane, że one są po prostu nauczone takiej dzikości. Ale ja uważam, że z jednej strony dobrze, bo królik ma mieć swoje życie, a nie, to nie jest zabawka, wiecie, żeby to tam tulić, głaskać. Coś innego pies, chociaż psa też może jakby się tak traktowało od małego, to by tak było, żeby się po prostu unikał jakichś takich przytulasków. O. Do przytulania są ludzie.
Ludzie też, ale zwierzaczki też, pupilki. Właśnie sprzątamy po nagraniu.
Ale słuchajcie, bo były pyszne kanapki.
Marek jeszcze się oblizuje, a przyznaj się.
Pyszne kanapki z łososiem, ale łosoś nie był klucz tego nagrania, tylko co?
No właśnie.
Nie zgadniecie.
Zobaczcie, tutaj taka biała masa, która nazywa się majonezem. Zrobiliśmy domowy majonez. Powiem wam, że przepis prościzna, banalny.
Banalny.
Przepis znajdziecie.
No, czy oczywiście na TikToku Marzena i Marek.ety oraz na shortach gotujemy.
Powiem wam, że majonez domowy prosty do zrobienia. Dosłownie kilka składników, wystarczy mieć te składniki. Dalej blender. Wszystko zblendować. Dosłownie 2 minuty i macie majonez gotowy. My używamy do robienia naszego majonezu jajka w całości, surowe jajko, ale ono musi być sparzone i to jest bardzo ważne, musicie o tym pamiętać. Także polecam. Ja w ogóle teraz tak się zastanawiam, myślę, słuchajcie, no można zrobić naprawdę majonez nawet taki ziołowy, dodając do niego ulubione, smakowy, o właśnie w tym sensie, dodając do niego ulubione przyprawy, jakieś zioła, ale na zasadzie, wiecie, jakichś sypkich ziół i wymieszać to i super też taki ala majonezowy sos powstaje.
Smakowy, no. Tylko wiesz co, mam takie, teraz myślę, jak zrobisz jakiś smakowy, trzeba by go było zrobić na tyle mało, żeby długo nie leżał, bo może sfermentować.
Tak. No i ten też od razu ląduje w lodówce. Jego mankamentem teraz jest tylko to, że jest ciepły, bo robiony był na świeżo, ale po schłodzeniu pokojowa, ale po schłodzeniu będzie smakował jeszcze lepiej, także super.
Znaczy ciepły, temperatura pokojowa.
A propos jeszcze kulinarnych tutaj rzeczy, Marek, kawę robisz sobie.
Tak, na szybko.
Coś wam pokażę. Mam tu moje takie, wiecie, resztki różnych owoców i w tym jest imbir. Popatrzcie sobie, co się stało z imbirem. Ja może tak go pokażę. O, patrzcie. Imbir, korzeń imbiru, który zaczyna puszczać kłączki, nie wiem, coś tam wypuszcza. I doczytałam się w internecie, że można coś takiego zasadzić, że ludzie wsadzają to do ziemi, oczywiście tym jakby kłączkiem do góry, na zewnątrz i wyrasta po prostu imbir. <laughs> Jak to się potem stosuje, do czego i jak to się używa, to jeszcze tam nie wiem.
Nie no, tak samo jak ten chyba.
Ale to jest taki korzeń, że wiesz, do herbaty ucina, kroisz sobie.
Znaczy się, no ale to też dajesz do herbaty normalnie, to było kupione z takim zamiarem.
Tak, ale nie z zamiarem tego, że mi urośnie, bo nie został zużyty.
Pierwszy raz w ogóle, słuchajcie, pierwszy raz w ogóle nam wyrósł jakiś taki kłąk, ale jeszcze odnośnie tego, pamiętacie te papryczki? To był okres jeszcze przed wakacjami, ale się wysuszyły.
Wysuszyły, są tak suche, że nawet słychać jak są...
To by można było teraz zmielić albo coś i zrobić z tego płatki, z tego papryczki.
Przepraszam. Takie papryczki chili i posypywać na przykład różne potrawy, jak to u nas kulinarnie. A ja jeszcze wracając do tego imbiru. Piszcie mi w komentarzach, czy właśnie znacie taką metodę, czy mieliście też taki przypadek, że wam urosło coś na imbirku? Co z nim zrobiliście? Może macie jakieś polecenia dotyczące tego, co z nim teraz zrobić, żeby go nie zniszczyć, bo nie chcę go wyrzucić, a już wiem, że chyba nie użyjemy go, bo jest wysuszony, także chciałabym go wsadzić do ziemi. A teraz patrzcie.
Wisi.
No wczoraj nie było nagrywane, bo było nerwowo.
<laughs> Wczoraj było nerwowo, bo wiecie, ja mówię tak, nocka nieprzespana, ja będę spała czujnie.
Ale wiecie, że ja mam też lęki?
Lampa wisi. Słucham?
Już nie kładę tu ani tabletu, ani telefonu pod te lampy.
A, czyli masz jakieś uwagi?
Nie no, ja taki, wiecie, to gdzieś w mózgu zostaje na jakiś czas, ale to zniknie prawdopodobnie. No póki co to trzyma, nie?
Chyba układ jest w ogóle teraz inny, bo nie wiem, może jak kojarzycie z vlogu, bo ja nawet nie pamiętam. Ten klosz na pewno tutaj wisiał, ale nie wiem, czy ten taki szeroki, ja pod światło to nagrywam, to tak dziwnie widać.
No właśnie, z drugiej strony.
Może przejdę z tej strony, o. Czy ten szeroki nie był gdzieś tutaj?
On był chyba tam, gdzie najmniejszy.
Nie pamiętam układu i chyba ten też tutaj nie był, no nie wiem, także lampa wisi póki co, nockę przewisiała, <laughs> także jest dobrze. Marek, tak jak...
Ja wam powiem tak, ona znowu będzie wisiała do ferii, czyli pół roku.
Aż nie spadnie do ferii. Czyli pół roku aż nie spadnie. Powiem wam, że byłam świadkiem tego montażu. Coś tam, no powiedzmy sobie te tam rozporowe, to on tam mówił, widzieliście we vlogu. Także mam nadzieję, że to wszystko będzie się trzymało bezpiecznie. A i jeszcze taka uwaga, ostatni komunikat. Właśnie odebraliśmy leki dla George'a i okazuje się, że właśnie w tym pogotowiu weterynaryjnym, który jest niedaleko nas, będziemy mogli właśnie, będzie mógł mieć podawane te zastrzyki, także...
Ale pani się 3 razy pytała, czy na pewno mamy miejsce, bo może myślała, że my będziemy sami podawać.
Ta nasza pani weterynarz?
A słuchajcie, no, ja wam powiem, że ja bym w życiu się nie podjął dać jakiemukolwiek królikowi, a co dopiero George'owi.
Nie. Nie no, zwierzęciu w ogóle ja bym nie podała chyba.
Bo nie no, ja sobie nie wyobrażam, chociaż prawdopodobnie mieli już takie przypadki, że wiesz, ludzie sami.
No ludzie sami, tak? Bo wiecie, no nasze króliki, szczególnie George, on jest tak po prostu nerwowy, jego trzeba naprawdę dobrze trzymać, jak mu się podaje leki, bo on od razu, jak poczuje tylko lekkie rozluźnienie tutaj uścisku, to on od razu już chce wykorzystać.
Ale nie, bo jak jest, słuchajcie, u weterynarza, to pani weterynarz go jedną ręką trzyma i ten koniec. Łapki rozciapierzy i on jest, nie ma go. A tu w domu to mu odbija. A ja jeszcze taka uwaga, czemu no ludzie sami może podają ten zastrzyk, bo zrobienie jednego zastrzyku kosztuje około 40 zł. A George będzie miał około 15 zastrzyków, więc policzcie sobie sami.
Oho. To mnie teraz zaskoczyłeś, bo ja tak myślałam, no wiadomo, że za darmo tego ci nikt nie zrobi, ale
No. I to za samo podanie, bo lek mamy.
ja tak liczyłam około 20 zł za wstrzyknięcie. Aha, dobra.
A samo lekarstwo kosztuje, słuchajcie, nie uwierzycie, całe 15 zł.
Mhm. A ten zastrzyk 40, dobrze. Także no ja już mówiłam o tym, że
To już wiadomo, czemu ludzie sami... No i to jest, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Ja tak dzisiaj ten... To jest jeden z powodów, dlaczego ludzie faktycznie nie podejmują się leczenia zwierząt. Bo wiecie, jak jeszcze ktoś ma może psa, to jest trochę inaczej, bo do psów mamy inne podejście, nie czy nawet kotów. Ale ktoś to przeliczy, jak on ma zapłacić, nie wiem, 600 zł za same zastrzyki, A królika nowego kupi za 200, to wiecie, jak się to kończy, no ale to nie o to w tym wszystkim chodzi, nie?
No bo to 6 tygodni.
Bo takie podejście można było mieć nawet do człowieka, no. Po co leczyć, jak można... No ale ludzie są różni i wiadomo, ale no nie, tu takiej opcji nie ma, George jest leczony. W sumie George, co najlepsze, na George'a na leczenie w sumie wydaliśmy dużo więcej niż na Ruperta, który był po przejściach i z tego, z ogródków. Bo Rupert też był leczony, ale to było krótsze leczenie.
Tak, bo...
No a George niestety, jak to George, no.
Ale teraz się śmieję z ciebie, Marek, bo właśnie w trakcie tej naszej tu rozmówki...
Królewicz. Co ty widzisz?
O, co nie! Chodzi o to, że ono trwało chyba z 2 minuty. Zobaczcie, on zdążył zrobić kawę i ją wypić.
I już dać do zmywarki.
I kubek w zmywarce.
Ale jeszcze nie zdążyłem ekspresu wyłączyć.
Ja nie piję tak kawy. Po prostu Marek zrobi kawę, on ją w minucie wypija, nie ma kawy. Moja kawa stoi na przykład pół dnia, jest zimna, no i ja sobie tak, wiecie, podchodzę i łykam, łykam.
Boż.
Natomiast <laughs> u Marka kawy, ja bym chciała nawet skosztować, to nie ma, no bo on już wypił, nie? Minuta 8, bo kawa musi być ciepła.
Co ty masz za powiedzenie minuta 8?
Minuta 8 to jest takie powiedzenie. Dobra, idziemy, zbieramy się, dziękujemy Wam za oglądanie vloga, dajcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym, czekamy na Was z utęsknieniem.
A i wpadajcie na TikToka zobaczyć, jak można zrobić domowy ten.
I wpadajcie na TikToka.
Domowy.
Majonez.
Chyba że już znaliście ten przepis.
To na razie, pa!